Ça, c'est la révolution.
Siemaneczko ludziska, witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Clash of Clans. Dzisiaj będziemy atakować na Clan Warsach, jak wam już w poprzednim odcinku mówiłem. I pokażę wam może jeszcze parę, jak będzie ataków innych. Już nawet widzicie, trzydzieści osiem mi rekomenduję, więc atakujemy. Tutaj myślę, że zaatakujemy. Tu są bardzo słabe mury, jak widzicie na T H dziewięć. Nawet dwa X-boy ma. Wioska całkiem sobie. Tutaj widzę, że wyjmiemy C C, tutaj gdzieś się ubijemy. Albo tu. No, może se tu ubijemy. Yy, I tutaj myślę, żeby golema puścić tutaj, ogólnie od tej strony, bo tutaj myślę, że będą bomby jakieś. Tu się obawiam. Ale zobaczmy, żeby choć dwie było. Chociaż chciałem to na trzy pociągnąć, lecz wiecie, jak będą giant bomby i jak ja będę miał dużo wizardów w jednym miejscu, to może być bardzo kiepsko. Więc zaczynajmy. Tutaj puścimy sobie giganta. Patrzę, czy nie przeszkodzi mu nic, ale będzie gdzie strzelał ten Archer Tower, ale myślę, że to nie będzie jeszcze kanon, ale to aż takiej przeszkody nam nie robi. Puścimy więc dwa giganty, bo widzę, że archerki na razie wychodzą. Tylko archerki? Więc oby, żeby wszystkie wyszły. Właśnie nie wiem, czy wszystkie wyszły, bo strasznie dużo ich było. Najwyżej parę ich zostanie, a nie będę ich liczył, bo jest dwadzieścia pięć, a jak się złożą w jedno miejsce, to naprawdę, i to chyba na szóstym wszystkie, znaczy na siódmym, więc to całkiem nieźle. Puścimy sobie dwa wizardy, żeby je pogromić. No zobaczcie, całkowicie nie wypalił ten mój pomysł, bo tu jest ich tak cholernie dużo. Ale nie, dobra, udało się nam. Ze stratą siedmiu wizardów, więc trochę kiepsko. Lecz dobra, atakujmy już. Tutaj. To jest atak niestety bez Kinga. Znaczy bez Queen, przepraszam. Bo mam ją w budowie. Znaczy w upgrade'zie. Na trzeci level. I tak się zastanawiam, gdzie by tutaj... I tak myślę o tych wizardach jeszcze gdzieś tutaj pociągnąć. I tutaj jeszcze gdzieś jumpa walnąć. I tymi wizardami bym tutaj dowalił. I puścił, jak widzieliście, tutaj była ta giant bomba, co tak myślałem, że będzie. Bo to według mnie było więcej, nawet dwie giant bomby. Dobrze, że te wizardy jeszcze moje nie doszły.
Jak widzicie, tutaj jest naprawdę takie zamieszanie i tutaj nie wiem, czy właśnie nie ulepszyć potem, bo już są dwie gwiazdki. I tutaj chyba jeszcze rzucę tego healing spella, żeby uleczyło nasze wizardy i tego kinga trochę. O ja, zobaczcie tam u góry, dwie giant bomby, tak jak przeczuwałem, tam były. I coś mi się już wydaje, że to nie będzie trzygwiazdkowy niestety atak, bo widzieliście, tutaj pogromiły nas i tutaj te giant bomby, a nam się już skończyły spele. I myślę, że... Znaczy ja chciałbym, żeby były trzy gwiazdki, ale coś tutaj, chociaż jeszcze ten żyje niby mały golemite czy jakoś tak. Ale tutaj dwa wizardy moje plus jeszcze jeden zmiotło jednego i tutaj jedynie wizard to tak tutaj, tutaj jeszcze nawet te szkielety coś sobie radzą, ale ten kanon tutaj tak je zabija. Ten jeszcze wizard raz pociągnął. Tutaj nawet wizard padnął, to już bardzo marne szanse widzę, ale może, a dwadzieścia pięć sekund to myślę, że jak nie ma nic po boku, chociaż tak zajebiście ciężko, to już jest teraz walka z czasem. Chyba nie będzie, ja. Więc tutaj na pewno nie będzie przez czas, bo jeszcze chwila na tym army campie, jakbym sobie zostawił parę archerek. Widzicie, to jest takie przez to C C wyciąganie. Jakby było więcej czasu, to już widzieliście, jak ładnie wszystko padło. Ale dziewięćdziesiąt cztery procent wszystko ukradliśmy, co było. Więc kiepsko trochę przez ten czas mogłem zostawić ze dwa wizardy albo archerki. Więc to trochę sfailowałem ja też, więc widzicie, o, ktoś atakuje, może obejrzymy. Ach, nie możemy niestety obejrzeć. Może jeszcze ktoś będzie atakował zaraz. A jak nie, to zobaczymy jakiś jeszcze ładny trzygwiazdkowy atak może. O, tutaj Frugo atakuje trzygwiazdkowy, więc zobaczymy, jak on atakował. No. Tak, no wioska całkiem sobie tutaj. Znaczy chodzi mi o ustawienie. Zobaczcie, tak tutaj wszystko rozmieszczone jest i, i ciężko jest się nawet zabrać, ale wiecie, jak ma się dobre wojsko, to... A tu ma widzę wizardy na piątym. Oj, przepraszam, bo znowu mi się tu coś pojawiło z tym potwierdzeniem. Już długi czas tego nie było, to widzieliście, znowu się pojawiło. Tutaj sobie przyspieszymy może, ale zobaczcie, tutaj ładnie mu poszło. Chociaż tutaj też była jakaś giant bomba chyba, chociaż nie, to małe. Chociaż, no właśnie, on tutaj nie ma, a tutaj była giant bomba w środku jedna. O, tutaj zobaczcie, nawet takie boom było wielkie. I pewnie tutaj jest giant bomba, coś przeczułem, bo tu jest strasznie dużo luźnego miejsca. Ale on atakował pekami i, go, i golemami. To całkowicie inna trochę strategia.
I zobaczcie, jak Tesla napierdziela w tą w Pekę, co, bo ona się kierowała w Town Halla, to tak strasznie szybko życie jej darło, mimo że na pierwszym chyba była, bo nie zdążyłem już zauważyć. Dlatego my ulepszamy tak bardzo Teslę. Do tego dążymy, więc zobaczmy. Peka na piątym jest po prostu świetna, ale ja na, ja na razie taktykę mam tą inną, drugą, że wiedźmy, wizardy i golemy. Ale zobaczmy, może ktoś jeszcze, nikt znowu nie atakuje. Więc jeszcze może jakiś jeden sobie obejrzymy. Atak trzygwiazdkowy. Tutaj jest Olo Lio sześćdziesiąt dziewięć. I tutaj zobaczmy, jak atakuje. Aha. No to zobaczcie, to jest po prostu... To jest Town Hall siedem. Tutaj trzech gwiazdek to naprawdę wstyd by był, już tak powiem, brzydko. Zobaczcie, tu jest taka naprawdę prosta wioska, a jeszcze ma wizardy na piątym i to całkiem dobre wojsko ma. Więc tutaj to jak sfailować, to naprawdę, bo bardzo kiepsko było. A naprawdę ma dobre wojsko, bo Pekę na drugim jeszcze golema ma jednego, a chociaż nie wiem, może z klanu ma Pekę albo... Oj, przepraszam. Tu jakiś telefon zadzwonił. To, no, to nawet nie mój, tylko kogoś tutaj leżał. No właśnie, teraz powiadomienia jakie przychodzą. Dlaczego nie odebrałem? Ale już zobaczcie, wracamy i tutaj się ładnie wszystko wchodzi. Nawet nie widziałem, co tam z klanu było. To już wy sobie zobaczycie tam na nagraniu. Bo ja musiałem zobaczyć, kto to dzwoni. I odłożyć ten telefon. Ale tutaj zobaczcie, ładnie mu wszystko idzie. Tym Kingiem się dostaje do Town Halla z Rage'em. I zobaczcie, jak szybko go szczesał. Jeszcze te wizardy przyszły do pomocy na szóstym. To taka moc. I tutaj wszystko ładnie idzie. A to naprawdę wioska była prosta. Więc nie można zaprzeczyć, bo nie była trudna. Mimo że takie, no, że giganty ma na piątym i archerki na piątym, to i tak tutaj jakby nie było trzygwiazdkowego ataku, to kiepsko. Uważam. No i sto procent i wszystko pięknie. Ale nie była też trudna wioska, wyjdźmy z tego. Ale każda gwiazdka się liczy, jak to trzeba powiedzieć. Tutaj jakiś atak, może jest, możemy zobaczyć, radosny atakuje. To już zobaczymy, jak atakuje. Już nas przenosi. Tylko tutaj chwilę trzeba poczekać.
No co jest? Myślę, że zaraz przyniesie. I tutaj jakaś chyba ścina lekka. Albo, albo już się skończyła, tak, bo ja też raz tak miałem, że mnie przeniosło i... No i nie wiem co w takim wypadku. Oje, dobra, przeniosło. Ale to naprawdę jakiegoś laga musiałem mieć chyba. Bo chwilę przenosiło, ale zobaczcie, pięćdziesiąt trzy procent, pięćdziesiąt pięć procent już idzie po prostu jak burza w tej wiosce. Pięknie wszystko idzie, dwie gwiazdki już są. Myślę, że trzy tutaj będą. On ma golemy na czwartym. My dopiero na trzeci ulepszamy, co będą one jutro. To na pewno wam nagram odcinek z tym, jak będziemy je mieli, to zrobię. I specjalnie może atak jeszcze zrobimy nimi. Nawet na Clan Warsy, bo chyba. Albo jak nie, to normalny atak, ale zobaczyć, zobaczymy ich siłę. Zobaczcie, myślę, że to będzie trzygwiazdkowy atak, bo tutaj King i Queen żyje. Queen ma jeszcze en energię, no tą taką super moc. Jeszcze P K żyje, znaczy nie wiem, ona już ma nawet nie dużo życia, ale zobaczcie to. Tutaj to musi być trzygwiazdkowy atak, bo mamy minutę. Jeszcze po boku sprawdzam, nic nie ma i jeszcze wizardy, nie, to, to już chyba pewne trzy gwiazdki są. Żebym nie zapeszył, ale no ładnie wszystko tutaj idzie. Myślałem, że jakieś giant bomby będą, a tu nawet pusto. To dobrze się złożyło, bo te wizardy mogły wysadzić. Mogło wysadzić. Tutaj nawet mocy Queen nie zużył i trzy gwiazdki są, zobaczcie, na live'ie, tak można powiedzieć, więc w tym odcinku to by było na tyle. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania oraz do zostawiania komentarzy. Do zobaczenia.